O, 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 o. Tak, ma... Co? Buty? Serio? Buty? Aha, nie, dobra, nie chce mi się już. trzydzieści sześć ryb na razie powinno wystarczyć. O, widzę, że ty, Krzyku, zgonie nie śpisz. Właśnie. Eee, jakby cię tu nazwać? W sumie chwilę, ognisko zgaszę. Nie wiem, może faktycznie ten Krzykuś, już nie pamiętam, kto mi sugerował, ale Krzykuś nawet spoko imię. W sensie, myślę, że ci się nawet może spodobać. Co ty na to? Chodź, chodź, lecimy. O, tylko trzeba uważać. Okej, dobra. A teraz tak, trzeba nakarmić e, przede wszystkim ducha. A właśnie, temu dużemu smokowi trzeba będzie jeszcze jakiś, jakiś domek ogarnąć. Co to? O nie. Nie, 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 nie. Gdzie? Czekaj, Krzyku, nie ląduj. O, ale żeś mnie wystraszył po prostu. Eee, cześć, co jest grane? Co, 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 co chcesz?
No więc tak, mam już ten miecz.
O, o, o. Daj, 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 daj. Jo, ale fajny miecz. Ty. A to... Czekaj, to się jakoś włącza? To jest jakiś przycisk specjalny do tego, czy gdzie te płomienie wyskakują? No bo, czekaj, bo ja nie widzę żadnego przycisku albo czegokolwiek.
No więc daj dokończyć. Więc potrzebujemy śliny koszmara ponocnika.
Czekaj, śliny, czekaj, a to jest jakiś smok?
Tak.
Aha.
Duży, czerwony, zieje ogniem.
A z... Dużo czerwono się... O, no to wiesz, to takich smoków to może być miliard na świecie, no nie... Skąd ja mam wiedzieć, jaki to jest... Podaj mi jakiś konkretny opis tego smoka. Czekaj, czy, czy, czy ja to mam załatwić, tak?
Skrzydła, dwa nogi.
Tę ślinę.
No tak.
Aha.
Dwa skrzydła, dwa nogi.
<laughs>
Jakoś tak.
No ale jaki...
Rogi.
A, rogi, dobra, czyli jak to są cechy szczególne, rogi. Czerwony taki...
Zdaje się cztery.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. I on ma takie właśnie takie dziwne kolce na grzbiecie?
No tak, to ten.
O, dobra, to ja będę wie... O nie, ale to jest daleko. Będę się musiał wybrać do Karo. No dobra, to e, dzięki w takim razie. E, czy nie wiem, czym ci nawet zapłacić. Chwila, bo ostatnio w ogóle e, znaleźliśmy takie... E, a nie, czekaj, buty mi niepotrzebne, to w sumie odłożę. E, znaleźliśmy... A, chwila, tu to mam przecież. E, czym ci mogę zapłacić? Takie kryształy mam na przykład. Bo znaleźliśmy takiego smoka. Właśnie, właśnie, propos tego smoka. On tu gdzieś chyba powinien być. Ja ci go od razu pokażę. E, o, tam jest, tam jest, tam jest, chodź. E, może będziesz wiedział, co to za smok, bo on nas w sumie właśnie okradł. I właśnie odzyskaliśmy już na szczęście nasze jajko, bo właśnie ukradł nam smocze jajo. I to jest ten smok, wiesz może co to jest za gatunek?
Gnatochrób.
Gnatochrób? W sumie, no trochę tak wygląda. Bo on, on właśnie tam miał pełno takich świecidełek, które też wzięliśmy i on nas właśnie okradł ze smoczego jaja jednego i teraz mamy je w specjalnym miejscu, e, że tak powiem, zabezpieczone, w takim, coś też a la inkubatorze, tylko w takim, w takim, w ziemi, że tak powiem. Chwila, niech on sobie siedzi w sumie. Chodź, siedź sobie, proszę bardzo. Czekaj, bo ta ślina... Nie wiem, nie wiem jak długo... A to muszę jeszcze z tą śliną później do ciebie przyjść, tak?
Tak.
No dobra, no to w takim razie to dzięki, sobie gdzieś schowam ten miecz. No ale zanim e, zdobędę, to to jeszcze trochę czasu minie, więc no, na razie się chyba nie zobaczymy. Ale dziękuję za, za to. I jak tylko będę miał tę ślinę, to od razu do ciebie przyjdę, bo myślę, że taki miecz byłby kozacki. No to w takim razie trzymaj się, nie? Pa, pa.
Żegnam.
Ja, ale ten smok jest epicki. Duch! Duch, gdzie jesteś? A, no oczywiście, gdzie ty, gdzie ty byś mógł być? Proszę, masz jedzonko. Czekaj, może będzie chciał jeszcze, bo to jest jednak surowa ryba. Chcesz jeszcze? A nie, dobra, jesteś najedzony, to dobrze. Leon, Karmel, Berry. Śniadanko. Zaraz, gdzie jest Leon? Ej, gdzie jest Leon? Pan, masz jedzonko, masz, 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 pewnie głodny jesteś mega. Ech, co tu? To, kto? No halo! Aha, chwila jeszcze niżej, no tak, ja się jeszcze gubię w tym domu. No halo, kto dzwoni?
Dzień dobry, ja tu przyszłam po podatki. <clears throat>
Azela?
Jakiego zera? Ja jestem pan Bek, przepraszam, gdzie są podatki? Ja tu przyszłam. O, jednak dobra, nie ma.
Co? A to...
Jeszcze tu brakuje, to miało być pięćdziesiąt bryłek złota, proszę pana.
to... No a to przecież... No to proszę...
pięćdziesiąt bryłek! pięć stopek i pięć bryłek złota, proszę pana.
To proszę sobie przerobić z tego wszystko, co jest tutaj, no więcej nie mam.
Pan się spóźnia, chce pan zapłacić karę?
No ale to proszę bardzo, tutaj, tutaj są bloki, proszę bardzo. Dobra, chwila, to proszę bardzo, tutaj jest dwadzieścia siedem sztabek i proszę sobie to przerobić, proszę, proszę, proszę. Tego tutaj ma pan interes od cholery, jeszcze więcej.
Jaka pani, jaka pani? Pan jestem.
No to pan w takim razie. Pan?
No. A nie widać brody?
No widzę, widzę. To taka, taka bawełniana trochę, ale niech będzie.
Dokładnie, dobra. Co pan powiedział o mojej brodzie?
Nic, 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 nic. To do widzenia w takim razie, do widzenia.
Dobra, resztę oddaję tutaj, proszę bardzo.
O, o, ba- bardzo dziękuję.
Dziękuję, pięćdziesiąt bryłek, dziękuję bardzo, do widzenia. Przyjdę za tydzień.
Jak za tydzień? To jest faktura ty- tygodniowa?
Tutaj gdzieś były te takie bursztyny, nie bursztyny. Może jeszcze jakieś jagódki się znajdzie. <gasps> Ale ładne kwiatki. O, o tak. Jagódki. O, czekaj. Dobra. O, jest bursztynek jeden. <gasps> Halo? Co ty tu robisz, maluszku? Nic ci nie jest, czyli to tak nie wygląda, jakby ten to by było coś specjalnie. Nic ci nie jest tak jakoś... Hm. Biedactwo ty moje małe. A... Hm. Halo? Dlaczego się do mnie nie odzywasz? Dobra, no to zrobimy tak. Go nie ma? Halo? Jest tu kto? Smoka znalazłam! Dobra, kogo nie ma? Okej, dobra. To zrobimy tak. Wiecie.
Hmm. Żeby ci tutaj nie zrobić krzywdy. Dobra. To, to, to i dobra. Może jeszcze ci coś dam do jedzonka, żebyś może w razie czego sobie nic nie zrobił. Dobra. Lubisz kurczaczka? Hm, dobra. Nie, okej. Tak też może. W plecaku mam. O, mam, dobra, okej. A teraz jesz? Nie chcesz, dobra, okej. No to chodź na rączki. Mam nadzieję, że mnie nie ugryziesz. Okej, <gasps> mam cię. Dobra, to idziemy. Dobra, maluszko, to my ci posadzimy tutaj e, zaraz tam do... Piorun, pilnujesz? No, oczywiście, że śpisz, no po co pilnować? Przynajmniej masz jako taki sen płytki. Dobra, tutaj teraz maluszki ten... O! Co? Jajka znowu ukradli. A nie, czekaj. Nie. O! No dobra, czekaj. Mały, słuchaj, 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 mały, słuchaj. Ty też śpij. Śpij. O nie, ale ty jesteś głodny. Zaraz ci ziarko. Y, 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 dobra. Y. Dexter! Siema, Leon. Dexter! Jesteś tu! Halo, halo, halo! O, o, drzwi otwarte.
O, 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 w sumie dobra, dobra, dobra.
Halo, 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 halo.
Co, gdzie, co, no co, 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 znowu ty, znowu ty?
Słuchaj, słuchaj, nie uwierzysz, nie uwierzysz, nie uwierzysz!
Co?
Zostałeś ojcem!
Co?
A ja matką! Chodź, chodź, chodź! Mogę cię... Nie, <laughs> nie to!
Czekaj, czy ja o czym, czy ja, czy ja o czymś nie wiem?
Chodź, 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 chodź! No chodź, no idź!
No ale co?
No idź!
Ła, nie bij mnie, no halo!
Szybciej, no szybciej!
Czy ja ci...
Zostałeś ojcem!
Jakim ojcem? O czym ty mówisz?
A ja matką!
Ty jesteś w ciąży?
Co? Nie, co?
O czym ty mówisz teraz do mnie?
Co?
Co?
E, człowieku!
Co?
My przecież jajka mieliśmy!
Wykluły się!
No tak!
Pokaż, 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 czekaj. Leon, Leon, chodź tu szybko.
Ojcem jesteś, no!
Leon, chodź, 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 <laughs> chodź, nie skacz tak po tych budynkach, chodź. Dobra. Gdzie, a gdzie one są, gdzie one są, gdzie one są?
A gdzie były?
A, dobra, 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 dobra. Leon, ja nie mogę. Ale ja chcę je zobaczyć, chcę je zobaczyć. Leon, nie tak wysoko. Leon, dobra. No Azela, gdzie jesteś?
A ty gdzie jesteś?
Azela!
O, chodź, chodź! Gdzie ty jesteś?
No, na końcu schodów, no jestem przy wejściu.
Halo! Jakich schodów?
No w twoim domu, halo! No ja przez most przeszedłem przecież górą.
Czekaj! Jak, co?
Gdzie ty? Leon? Leon, tylko nie rozwal tych szyb, proszę. Gdzie ona jest?
Halo! Gdzie ty jesteś?
Dobra, już idę na dół.
Jak w ogóle cię słyszę przez taką odległość? Halo! O, siema, jesteś!
No jestem, jestem, jestem. No i co, gdzie, gdzie, co tutaj?
<laughs> Patrz!
Tu, tu, tu.
Ale ogólnie tam są, były cztery jajka, co nie będą, będzie pies spokój. Patrz! Tutaj biedactwo zna... A patrz!
O, jakie słodziaki! Jaki kolor ma! Jo!
Jakiś special chyba.
No, a co to jest za smok? Przecież ich jest piątka, a była czwórka.
Yy, a go znalazłam akurat na plaży. Nikt się nie krzyczał, wołał właściciel, nikt nie chciał, to to przygarnęłam biedactwa.
Biedactwo, co on ma takie?
Oczy zaspa... No, najwidoczniej zmęczony jest bardzo. A co mu się stało, że go znalazłaś i wzięłaś?
No ty się dziwisz. No se idę, wiesz, zbieram sobie kwiatki, tam takie, wiesz, takie, takie, ło, takie skarby, co nie, takie coś.
No, no oczywiście, no.
I tak, wiesz, kwiatki, jakieś tam jagódki.
No, o, co to jest? Bursztyn.
No i słuchaj, no i tak idę, i tak patrzę, o mygi, jakie biedactwo.
No.
No i krzyczę, halo, halo, jest tu ktoś, halo, halo, nikt się nie odzywa. No patrzę, no dobra, chodź, pomogę. No i wiesz, daję kurczaka, nie chcę.
No.
No to klatki jakoś mi się udało podnieść. No to wiesz, próbuję po raz drugi, też nie chcę. Powiedział, dobra, chodź, idziemy na, idziesz na ten i jakoś nie ugryzł.
No.
No i tak przytachałam.
Aha, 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 okej.
No.
No to przynajmniej dobry uczynek zrobiłaś.
Ciuciku.
Jocie, ej, pamiętasz tego dużego smoka? Jocie, tu jest maluszek.
To dlatego, to dlatego on nas chciał, żebyśmy mu pomogli, to może być jego jajko.
Właśnie, ale ja, czekaj, czekaj. Tak, właśnie, ja ci o tym zapomniałem powiedzieć, ale tak, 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 to było dlatego.
Jak to zapomniałeś powiedzieć? Co, czekaj, co?
No bo... E, właśnie o tym marniku, co ci ostatnio gadałem.
To się minęło jak zwykle. Nie, no wiesz co?
No, gadałem ci ostatnio o nim, to właśnie ten mroczny typ taki, o którym...
Muszę sobie chyba większe uszy kupić.
Nie chciałaś mnie wtedy słuchać, pamiętasz? Czy nie pamiętasz, bo mnie nie chciałaś słuchać?
No mówiłem coś o mrocznym typie i, i mówiłam ci, co za dobry a ty mnie olałeś.
No to właśnie, no to on właśnie, on mi powiedział, że właśnie to jest jajko właśnie tego smoka.
To ty olałeś i ja ciebie, wiesz co, dobra, pilnuj smoków.
No. No co pilnuj smoka? Ej, nie, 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 halo, ja chcę, ja chcę, ja chcę iść po tego typu, on się zna na smokach, on nam powie wszystko co i jak.
No co nie, nie, nie.
No weź mnie wypuść.
Powiadasz. A może to, nie no, tak fajnie wyglądasz, tak...
No wypuść mnie!
No nie no, masz smoków pilnować. Tatą zostałeś, to nie, dobra.
Azela! Dobra. Aha, dobra, bo jest otwarte. No i słuchaj.
Pamiętam. Ja za to zapamiętam. No co chcesz?
No co zapamiętam? No idę po...
No drzwi mi niszczysz.
I... Nie niszczę ci żadnych drzwi. Dobra, słuchaj, a ty go jeszcze nie znasz, w sumie się poznacie dopiero. W sensie ja go też za bardzo nie znam, po prostu się poznaliśmy. No ale dobra, mniejsza z tym.
Czyli, że znasz typa, ale go nie znasz. Dobra, okej.
No, no tak jakby. No i on się zna na smokach, więc on, on nam właśnie może wszystko po, poopowiadać najwyżej.
Mhm. Mhm. No dobra. Mhm, mhm. Mhm.
Ty mnie słuchasz w ogóle?
No słucham cię, no co no.
No dobra, nie, nic, nic, nic. Leon. Leon?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Coś ty zrobił. Leon.
Masz.
E, czy ty mi możesz... Leon, bo ty jesteś... O, dobra, a gdzie on...
O.
O nie, tylko ja nie wiem, gdzie on mieszka. Trudno, trzeba będzie...
Szukaj, a znajdziesz.
No to dobra, to postaram się być niedługo. Gdzie on może być? Gdzie... A, chyba już znalazłem. Leon, czekaj, uważaj. Nie, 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 nie tak szybko, nie tak szybko, bo to jest mała platforma. Leon, możemy nie... Uważaj. Leon! Leon! O nie, tylko nie wiem, czy on tutaj będzie, bo ostatnio go tu... W sensie, nie, że ostatnio go nie było, tylko niedawno... O, jesteś. Posłuchaj, słuchaj, słuchaj, bo jest taka ważna sytuacja. E, e, smoki nam się urodziły. Jejku, jak ty mrocznie wyglądasz w tym kapturze, po prostu ja nie wiem, czy ja gadam do ściany, czy gadam do ciebie, ale posłuchaj. Urodziły nam się smoki i właśnie teraz, ty już nam mówię, znaczy mi mówiłeś, jakie to są gatunki, ale czy byś mógł pomóc właśnie, żeby właśnie jak, jakiego smoka wychowywać i tak dalej, czy tak średnio? Cokolwiek? Ale one się go boję. I co, i co, i co?
Możemy iść.
O, no to dobrze. E, chodź, Leon. Zresztą ty wiesz, gdzie, gdzie, gdzie mieszkamy, więc nawet cię chyba nie muszę prowadzić. Oj, Leon, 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 czekaj. A ty le... masz swojego smoka, czy go nie masz?
A! Ojejku, prawie, prawie by w nas wleciał, halo. Dobra, dawaj Leon, lecimy do domu. Ej, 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 wyżej, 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 wyżej. Dobra, już myślałem. Leon, zwolnij, zwolnij, zwolnij. Leon, ty za dużo czasami przyspieszasz, wiesz? Musimy uważać bardziej. Ląduj tu gdzieś. O, o, dobra. Dobra, tutaj, tutaj może być. E, siadaj, proszę bardzo. E, chodź, chodź, chodź. Nie, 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 nie. Krówka prawie wyszła. Nie, wyszła. Nie, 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 nie możemy. Błażej, wracaj do środka. Błażej, masz linkę jakąkolwiek? Weź go, weź go.
Niezbyt.
O nie, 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 Błażej. E, czekaj, ja tu szybko wezmę zboże. E, tylko trzeba dobrze otworzyć. Błażej. Błażej, chodź, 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 chodź. Błażej. Cip, cip, taś, taś, nie wiem, czy się woła krowy. Dobra, czekaj, wepchnij go tam, wepchnij. O nie, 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 nie. Błażej. O, wchodzi sam, wchodzi sam, dobra. O, o. Dobra, dobra. O nie. Ja tego nie zasadzę z powrotem. Nie ma nasion. Dobra, może nie zauważy. Czekaj, zdep zdeptam to po prostu. Nie zauważy. O, o nie, drugi zdeptam. Nie, dobra, nie zauważy tego na pewno. Na pewno tego nie zauważy. Chodź. Chodź, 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 się zaprowadzę. Eee, to jest zaraz gdzieś tutaj. Dobra, chodź, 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 chodź. Azela, jesteśmy! Chodź.
Dlaczego ty nie, tego nie chcesz jeść? No jedz no! O, cześć.
Azela? To nie znacie się jeszcze. Tak.
I...
To ja się tak samo przeraziłem, spokojnie, nie jesteś jedyna.
I...
Witam.
O, i to są właśnie te smoki.
Moje smoki. Moje dzieci. Odejdź!
Spokojnie, no halo. Dobra, i teraz... E, który smok co je właśnie i takie to...
O!
O.
O! I...
I właśnie k-, k-, z którym smokiem jak postępować i tak dalej. Czy ty wiesz cokolwiek na ten temat? Bo jak jesteś specjalistą od smoków, no to... No to wiesz.
Czy powiem tak, że ten na pewno je...
Dlatego temperatura dosyć ciepła, mięso.
Okej.
Tutaj tak samo.
Okej, okej, okej.
Tutaj temperatura raczej chłodna, temperatura zdecydowanie chłodna. Mięso tutaj akurat ryby.
A ten ryba, a tamte mięso, dobra.
Skały i środowisko obojętnie jakie.
Skały, dlatego?
Nie chcę.
Dlatego ma... Co? No co?
Ej!
Co? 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 Co?
On jest. Chodź.
Ej, ty się nie pal tam!
Oj.
Aha, dobra.
Oj, Ali.
Najwidoczniej... Nie, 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 on jest...
Co to jest za typek?
On się, kurde, nie pali w lawie.
Czego zamykasz? Czego drzwi zamykasz?
No on się...
Może to lepiej. Dla bezpieczeństwa.
On się palił w lawie i nic mu się nie działo.
Co to jest? Ja chciał tu powiedzieć z obserwacji tutaj, ten nie chciał iść tego, ten, ten, tego, a ten po prostu podchodzi i mówi, a to, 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 weź, on na pewno jest, na pewno jest bezpieczny, znaczy wiesz, no, no.
No to... Nie wiem, czy jest bezpieczne, ale zna się na smokach, no, raczej im nic nie zrobi, więc wiesz.
Wiesz, no zawsze jakąś encyklopedię by się znalazło.
No, a, dobra, posłuchaj, bo nie mamy... No po prostu, no, też chciałem, żeby się trochę z nami zapoznał, żebyś ty go też znała.
O, to on jest straszny. No dobra.
Eee, gdzie on jest?
<clears throat> A więc,
Gdzie on jest? Co tu się pali? Nie, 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 nie!
co to?
O, dobra, nie, to on, to on, to on, dobra, już...
Co to jest?
Zapomniałem, że jest zmiennokształtny.
Czekaj, co?
Eee, ta, no tak. Którego chcesz sobie, Azela, wziąć w ogóle?
Jaka Azela? Kto to Azela?
No ty!
Nie.
Przecież tak mi się przedstawiłaś.
Czekaj.
A no tak, to ja no.
No, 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 aha. Co ty liczyłaś w głowie?
Ja nic, ja nic nie liczyłam. <clears throat>
Dobra, no to jakiego smoka sobie chciałeś wziąć?
Ej, on jest słodziak, ja go mogę wziąć. A ten też jest mój. Kocha mnie. Już mnie kocha od pierwszego wejrzenia.
Się, trzeba je, trzeba je wziąć, nie wziąć, ale można, okej, dobra. Ja bym przede wszystkim chciał tego, bo w końcu, czekaj, a właśnie, bo to jest ten malec! O.
No mówię, to mama tam czy tata na dole czeka.
To, chwila, ja go, to ja go wezmę po prostu tam na dół. Dobra, chodź tu malutki, chodź, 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 już prawie, już prawie. Hej! Właśnie ciebie trzeba jeszcze nazwać, ty byłeś tym, jak, jaki to był gatunek? Wiflak szkarłatny jakoś, tak? A nie, czekaj, ty już siedzisz. Smoku, halo, chwila, nie wziąłem jedzenia, a trudno. Smoku, obudź się, halo, o, halo, halo, czekaj, czekaj, mam rybę, spokojnie, spokojnie, mam rybę dla ciebie, o, tak, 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 a właśnie, ty też malutku jest, malutki jesteś głodny? Tak, proszę bardzo. Cześć, patrz, mam twoje dziecko, ta, ja już wiem, dlaczego ty nas chciałeś tak bardzo zaprowadzić i przykro mi z powodu twoich blizn, bo chciałeś uratować swojego, swoje, swoje dziecko, ale pro, proszę bardzo, ci, ci go przyprowadziłem. Chodź, chodź tu dzieciaku, chodź, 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 chodź. Dam cię gdzieś tutaj, o, siedź sobie. No, no i jak to pięknie wygląda. Dziecko ze swoim tatusiem, bo ty jesteś tatusiem, prawda? Ty, ty byłeś, ty byłeś, e, tak, ty jesteś tatusiem. A to jest, to jest twoja córeczka. No, jaki piękny widok. To, to ja wam w takim razie nie przeszkadzam, wracam na górę.
Słuchaj, to ty, ty, ty jakiś taki, taki czarną magią, tak? Czy, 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 czy ty tutaj taki yy, ten, taki toperze, tak, tak? Czy, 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 czy co to, to? Boże, ty nie masz oczu. Patrz mi w oczy, jak do ciebie mówię! Rozmawiam z tobą, halo! Boże. Jesteś, jesteś! Ratunku, aleluja, weź to, wiesz co, on nie, nie chcę ze mną rozmawiać.
Co, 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 co się stało?
Idź tam do środka i, i z nim porozmawiaj, bo on mnie chyba nie lubi, nie lubi, nie, nie chce ze mną rozmawiać.
Wszystko w porządku?
Tak. Najlepszym.
Ignoruje mnie.
A, no to widzisz. Ja jeszcze tego tygryska bym sobie chciał gdzieś wziąć. A właśnie, on jest jeszcze głodny, proszę, proszę, proszę. A co on nie chce? O nie, a nie, dobra, już myślałem, że nie chce. Czekaj, to on zjadł na pewno? Nie, to on nie je. Zapomniałem, że on potrzebuje mięsa. Macie mięsko może?
Oczywiście, że mam.
No to daj mi, daj mi. No, dzięki.
Aha, też można, proszę.
O, ale dobra, to będę miał na przyszłość, czyli muszę iść na polowanie. No dajcie mi to mięso, no. O, dziękuję.
Nie, czekaj, to nie, nie chcesz, to nie, to daj, dziękuję.
No.
<laughs> No dobra, masz, no.
Dobra, chodź tu, słodziaku, chodź, ja cię biorę.
Tylko proszę zostawić mojego Błażeja w spokoju.
Jakiego Boże? Eee, nie wiem, nie rozumiem, o czym ty mówisz, ja go, ja tego...
No bo polowanie, bo to wiesz, to jest takie jednak, no niestety mięso krówki, ale...
Co, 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 co? Posłuchaj, ja po prostu tego słodziaka biorę ze sobą. Czemu ja go nie mogę wziąć?
No dobrze, to wiesz, to, to drzwi są szeroko otwarte.
Nie mogę go wziąć. Macie smocze kule może? Przy sobie?
Oczywiście.
No to daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
Proszę.
Dobra. O, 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 o. Ale jedna wystarczy. Chwila, czy... O, o, dobra, mam go, mam go, mam go. Dobra. E, no to ja go zabieram do domu. W takim razie.
No. Ej!
E, co?
Zostawiaj mnie sama. Nie zostawiaj mnie samej z tym typkiem. On jest straszny.
Ty może chciałbyś jakiegoś smoczka sobie wziąć?
Mógłbym tego.
Tego? A właśnie, to jest ten taki, który ma fajne kolorki. No to...
Pasuje ci do twojego stylu. <clears throat>
Musiałaś?
No.
Musiałaś? No to...
No pasuje, no pasuje, no patrz tak.
To... Ja, ja ci grunt stąd wezmę po prostu. A to ty, ty też nie, nie myślałeś, żeby jakoś się bliżej nas osiedlić, a nie na takiej platformce na górze, do której się praktycznie nie da dostać? Czy nie myślałeś o, na, nad tym?
Plan.
A, taki był plan, no ale dlaczego?
Włamywacze.
Jacy w-, a, w sumie? W sensie bardziej myślę o smok... O nie, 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 a! Nie, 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 czekaj, czekaj. Nie, dobra. O, nie, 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 spadnę, spadnę, spadnę. O, dobra, nic mi się nie stało na szczęście. A bynajmniej niewiele. A, dobra, e, gdzie mam tego smoka? Mam tutaj. E, posłuchaj, a gdzie ty masz swojego smoka? U góry został. E,
Raczej tak.
a, no, no to już jest. Posłuchaj, to w takim razie e, to, to się żegnam z tobą i niedługo właśnie wezmę te, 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 po-, polecę po prostu po tę ślinę z koszmara ponocnika, czy jak mu tam było, i, i do ciebie przyjdę, dobra?
Dobrze.
No, no to trzymaj się, papa. O nie, teraz to muszę wrócić jeszcze. Azela! Azela! Gdzie ty?
O.
No o, jesteś, jesteś. No i spławiłem go spokojnie, już go nie ma.
Siema.
Mówiłem, że mroczny typ, no ale się zna na smokach jednak, tak? Jeszcze jednego nawet z naszych wziął. Więc wiesz, mam nadzieję, że się nim będzie chociaż dobrze opiekował.
No. Gdzie to ty?
Eee, ja w, w zasadzie przyszedłem jeszcze po Leona, a właśnie niedługo będę musiał lecieć na taką wyprawę, bo właśnie ten Marmi...
Wyprawa! Dobra, to ja już idę się pakować.
Ale tylko, że brakuje jeszcze śliny.
Drugi, dobra. Ja idę się pakować, ja idę się pakować! A kiedy wyruszamy?